W moim środowisku, especially Gen Z ones, to wiesz, to, to jest bardzo dziwne, jak nie chodzisz na terapię, bo każdy jest na terapii. I wiesz, to też jest super w jakiś sposób, bo lepiej, żeby, żeby był trend na chodzenie na terapię, niż na, wiesz, o co chodzi, jakieś inne odkle, niż na melanże, no wiesz, to jest też super, nie?
Niż na melanże na przykład.
Więc wolę iść w takie trendy i nawet jeśli, i, i ja też to powtarzam, to, że jesteś na terapii, nie oznacza, że musisz być chory psychicznie, mieć największe problemy na świecie i mm, musi ci ktoś wczoraj umrzeć, żeby pójść na terapię.
O tym opowiada twoje pios...
To w ogóle tak, wiesz, totalnie to tak nie działa.
Sama o tym śpiewasz w piosence Psycho.
Exactly, exactly. I wiesz, i prawda jest taka, że, że każdy gdzieś tam, życie po prostu jest ciężkie, życie w tych czasach jest mega ciężkie, to ta dynamika y, y, tego świata, co się teraz dzieje, to ile rzeczy jakby, wiesz, mm, bodźców, rzeczy, jakie straszne, no wiesz, to nie jest proste.
Bodźców.
Life is just not easy i, mm, i trzeba mieć jakąś taką pomoc, nie?
Mhm.
Super jest mieć pomoc i, mm, i nawet, wiesz, taką po prostu osobę, do, do której możesz otworzyć y, mm, twarz i wiesz, i jakby i let's go, and that's the point, nie?